Dzień dobry, dzień dobry. Cieszę się, że wstałaś, że ze mną jesteś, że rozpoczynamy wspólnie dzień. Powoli zaczynamy od nóg, budzimy nogi, budzimy ręce. Powoli głowa w jedną, powoli głowa w drugą i powoli dołem. Na jedną, na drugą i rozluźniamy. Szeroko, szeroko pięty w górę. I wysoko łokcie, i wysoko kolana. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Uwaga, otwórz klatkę, wróć. Otwórz klatkę, wróć. Trzy, cztery. I noga, stopa, stopy pracują, stopy pracują. Pięć, sześć, siedem, osiem. Uwaga, łapę ciągniemy. Ciągniemy łapę do góry, rozciągamy bok. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Rozluźnij, rozluźnij. Łokcie złącz i wyprostuj. Łokcie złącz i wyprostuj. To jest dosyć trudne na początku, ponieważ trzeba rozciągnąć z tyłu plecy. Pięć, sześć, siedem, osiem. Puszczam. Luźno, luźno barki. I znowu otwórz klatkę. Stopy, stopy. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I łapa w górę. Pociągnij jeden bok, pociągnij drugi, trzeci, cztery. Dzisiaj będzie taśma potrzebna. Myślimy już, gdzie ona tam jest w domu. Siedem, osiem. Rozluźniamy. I znowu nogi już poszły. Znowu łapy i hop. I plecy. Dwa. Połącz. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Puszczamy. Luźno barki. Tył, tył, tył i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Otwórz klatę, trzecia tura. Otwórz klatę, złącz łopatki z tyłu. Pięć, sześć, siedem i łapa w górę. Ciągnij bok, ciągnij. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Rozluźniamy. Uwaga, jelitka, go, kolano wysoko, łapy i łapy z góry, łapy z góry. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Rozluźnij nogi i znowu nadgarstki. Za chwilę będą pracować. Szukamy taśmy, gdzie ona jest i odkręć w drugą stronę nadgarstki. Ja mam blisko siebie taśmę. Dzisiaj mam pod ręką. Co zrobimy z taśmą? Jedna łapa na klacie, druga łapa prosta. Napnij. Cała siła idzie spod łopatki. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dół, góra, dół, góra. Pięć. Możesz utrudnić ćwiczenie, zostać na jednej nodze. Sześć, siedem, osiem. I zmień łapkę i znowu to samo. Napnij, napnij, napnij. Cztery, trzy, dwa, jeden. Uwaga, góra, dół, całe napięcie spod łopatki czujesz. Sześć, siedem i możesz dołączyć nogę wiszącą. dziewięćdziesiąt pięć procent mięśni pracuje. Siedem, osiem. Rozluźniamy. Barki tył, tył i do przodu. Raz, dwa, trzy. I pod pośladki taśma. Mniej więcej na równej długości sobie ją łapiemy. Pokażę bliżej. Robimy lekki hop. Blokujemy. Lekkie ugięcie kolan. Łokcie w rękach proste. Jedna łapa, druga. Wzmacniasz nogi, wzmacniasz ręce przy jednym ćwiczeniu. Cztery, trzy, dwa, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Uwaga, skrzyżuj, skrzyżuj, pięć. Czujesz biceps, czujesz go tam. Pięć, sześć, siedem, osiem. Uwaga, po skosie hop, po skosie hop, po skosie hop. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Otwórz, przetrzymaj, wróć. Otwórz, przetrzymaj, wróć. Cztery, trzy, trzymaj plecy. Pięć, sześć, siedem, osiem. Rozluźniamy, rozluźniamy. I noga z przodu, luźno. Zahaczamy taśmę o stopę. Mam nadzieję, że to widać. Mamy i stopa rysuje. Piętą kółko po podłodze, a ty trzymasz. Jak jest problem z równowagą, możesz się oprzeć o meble albo o ścianę plecami. Wymieńmy w ten sposób.
Noga, pokażę to jak robię. I hop, i raz, trzymaj się plecami, nie stracisz równowagi. Pięć, sześć, siedem, osiem. Odkręć, trzymaj udo. Cztery, trzy, dwa, jeden. I jeszcze drugą nogę odkręcimy. Hop i trzymasz do środka, do środka. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Rozluźniamy, rozluźniamy. Taśma przed sobą, luźno przód, wygięcie do tyłu, przód, tył, przód, tył, przód, tył, przód, tył, przód, tył. Zostań i duże koła. Raz, dwa, trzy i odkręć. Raz, dwa, trzy. Powrót. Raz, dwa, trzy. I jeszcze raz, dwa, trzy. Puszczamy. Odkładamy taśmę. Luźno barki. Bark przód, przód, przód. Cztery, trzy, dwa, jeden. Uwaga, oba. Góra i powoli. Do uszu. Powoli opuść. Oddychaj głęboko. Wyrzucaj toksyny. Mam nadzieję, że dzisiejsza rozbudzajka nie była za bardzo wysiłkowa. Pięć. Wdech, wydech. Sześć. Wdech, wydech. Siedem. Wdech, wydech. Luźno łapy. I mocno wdech z przysiadem. I puść. Wdech z przysiadem. Jeszcze. Wdech z przysiadem. Mamy same łapki. Przemień. Jedna, druga, trzecia, czwarta. Pięć, sześć, siedem, osiem, osiem, siedem, cztery, trzy. Zostań na jednej nodze. Kolano, łapy swoje. Drugie kolano, łapy swoje. To jest dla osób, które pracują na komputerze. Hop, napnij, zamknij, otwórz, zamknij, otwórz. Do siebie, hop, do siebie, hop. Trzymaj nogę, trzymaj nogę. I druga noga i hop. Osiem. Otwieramy szeroko dłonie. Pięć, sześć, do wyprostu. Siedem, osiem. Rozluźnij, rozluźnij. I jeszcze raz wdech i wydech. Mocno wdech i wyrzuć. Wdech. Mam nadzieję, że energia przyszła, że jesteś zrelaksowana i super zaczynasz dzień. Miłego dzienia Ci życzę.